Powoli opadają emocje po ostatnich wydarzeniach z Waszyngtonu oraz Filadelfii, jednak wciąż sytuację podsycają amerykańscy politycy, twierdzący, że to koniec bezpiecznych samolotów w Stanach Zjednoczonych. A w tle mamy kolejne zderzenie na amerykańskim lotnisku oraz katastrofę z udziałem amerykańskiego odrzutowca w Azji. Trwa walka polityczna w kontekście lotnictwa w Stanach Zjednoczonych, a sytuację podsyca kolejna sytuacja ze środy, gdzie na lotnisku w Seattle dochodzi do zderzenia szerokokadłubowego Dreamlinera Japan Airlines z Boeingiem 737 amerykańskiej linii lotniczej Delta. Do zdarzenia doszło, kiedy to Boeing 737 oczekiwał na odladzanie. Właśnie wtedy został uderzony przez Dreamlinera, który dopiero co przyleciał z Tokio. Jednak do dużo bardziej dramatycznych wydarzeń dochodzi na Filipinach, gdzie na pokładzie Beechcrafta King Air 300, wykonującego misję dla ambasady Stanów Zjednoczonych, w niewyjaśnionych przyczynach giną 4 osoby. Tożsamość ofiar nie zostaną ujawnione, ponieważ amerykańskie wojsko już utajniło śledztwo. Według świadków samolot leciał na niskiej wysokości, jakby wykonywał misję rozpoznawczą, gdy nagle przechylił się na bok i rozbił na polach ryżowych. Samolot jest zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych na firmę Metrea, zajmująca się dostarczaniem usług cyfrowych dla amerykańskiej armii. W związku z ostatnimi katastrofami w Stanach Zjednoczonych oczy narodu zwróciły się w stronę nowego sekretarza do spraw transportu Seana Duffy'ego, który również bardzo intensywnie w mediach powiela słowa Donalda Trumpa, oskarżającego poprzednią administrację Joe Bidena o obniżenie standardów bezpieczeństwa w lotnictwie w imię różnorodności.
Know his administration.
Wiesz, jego administracja, ja, wszyscy w FAA, wszyscy korzystamy z lotów komercyjnych, ponieważ im ufamy.
I do. Everyone at the FAA, we all take commercial flights because we trust it. And you would see people running for the hills if they didn't trust it.
I zobaczyłabyś ludzi biegających na wzgórzach, gdyby im nie ufali.
Again, to your point, Laura, this rattles people.
Powtarzam, Laura, to denerwuje ludzi.
But, and again, when these crashes happen, they make big news.
Kiedy zdarzają się takie wypadki, robią się z tego wiadomości.
But again, air travel, way safer than traveling in a car or a train.
Podróż samolotem jest bezpieczniejsza niż samochodem czy pociągiem. To najbezpieczniejszy środek transportu.
This is the safest mode of transportation.
I znowu myślę, że powinniśmy to zrozumieć jako społeczeństwo, ale także żądać, abyśmy nie znosili takich wypadków.
And again, I think we should understand that as a public, but then also demand that we can't stand to have these crashes.
To niedopuszczalne i oczekują, że kierownictwo Departamentu Transportu powie: nie dbamy o DEA, nie dbamy o sprawiedliwość społeczną, nie dbamy o środowisko, dbamy o bezpieczeństwo.
These are unacceptable. No. And they expect leadership from the Department of Transportation to say, we don't care about DEI, we don't care about social justice, we don't care about the environment, we care about safety.
Taka jest misja. A Donald Trump powiedział: upewnij się, że bezpieczeństwo jest najważniejsze i kieruj się tym działaniem.
That's the mission. And Donald Trump has said, make sure safety is paramount and drive that through this department, which is what we've been doing.
Co właśnie robimy. Ponownie, czuję się naprawdę dobrze z tym, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy, a także z planami, które mamy na miejscu, aby upewnić się, że system jest bezpieczniejszy i bardziej wydajny niż obecnie.
So again, I feel really good about where we're at and where we're going and the plans we have in place to make sure we even make the system safer and more efficient than it is today.
W środę sekretarz Sean Duffy dodał na platformę X post, który zdobył zasięg 16 milionów użytkowników na samym X. Duży news, rozmawiałem z Departamentem Efektywności. Dołącza się, aby pomóc ulepszyć nasz system lotniczy. Warto dodać, że na czele nowo powstałego Departamentu Efektywności stoi sam Elon Musk. Natomiast na post postanowiła odpowiedzieć Hillary Clinton. Nie mają odpowiedniego doświadczenia. Większość z nich nie jest na tyle dorosła, żeby móc wypożyczyć samochód. I pozwolisz im ingerować w bezpieczeństwo linii lotniczych, które już i tak uległo pogorszeniu za twojego nadzoru? Sean Duffy oczywiście postanowił odpowiedzieć byłej pierwszej damie. Pani sekretarz, z całym szacunkiem, doświadczeni biurokraci z Waszyngtonu są powodem, dla którego infrastruktura naszego kraju się rozpada. Musisz to przeczekać. Przeciwny twierdzeniu Donalda Trumpa i nowego szefa Departamentu Transportu jest słynny kapitan Sullenberger, którego wymowna reakcja dotycząca słów prezydenta USA zdobyła ogromną popularność w Stanach Zjednoczonych.
I don't want to draw you into politics, but if you have a reaction to what the president said today about this, please share it with us.
Nie chcę cię wciągać w politykę, ale jeśli masz jakieś przemyślenia dotyczące tego, co dziś powiedział prezydent, proszę podziel się z nami.
Not surprised, disgusted.
Nic zaskakującego. Jestem zniesmaczony.
An airplane cannot know or care
Samolot nie może wiedzieć ani dbać o to, kim jest pilot, jaki jest jego odcień skóry, jakiej jest płci.
what their skin color is, what gender they are.
Jedyne, co może wiedzieć, to jakie dane sterujące są wprowadzane, a wszyscy potrzebujemy, aby były one jak najbardziej umiejętne i odpowiednie.
All it can know is what control inputs are made, and we all need them to be the most skillful and appropriate ones.
Wracając do samego wypadku z Waszyngtonu, wczoraj zidentyfikowano już wszystkie ofiary katastrofy, a wśród nich był popularny Ian Epstein, znany ze swojego pozytywnego podejścia do pracy stewarda. A oto nagranie zrobione na zaledwie dzień przed feralnym lotem 5342.
Raise your hand at this time.
Podnieś rękę w tym momencie.
Everybody?
Wszyscy?
Fine, whatever.
Dobra, nieważne.
We'll go to Wichita.
Polecimy do Wichita. Nie wierzę, że mówię to na głos.
I can't believe I'm saying that out loud.
Nazywam się Ian.
My name is Ian, everybody.
Jestem dziś waszym stewardem.
I am your aft flight attendant tonight.
Będę pracował z tymi wszystkimi niesamowitymi ludźmi z tyłu, których nie stać na pierwszą klasę.
I'm going to be working with all of those amazing people in the back that can't afford first class. Hi, everybody.
Cześć wszystkim.
Look at my people.
Spójrzcie na moich ludzi.
I want everybody to introduce you to one of my newest, coolest friends.
Chcę wszystkim przedstawić jednego z moich najnowszych, najfajniejszych przyjaciół.
This is your first class flight attendant and a really cool lady.
To stewardesa pierwszej klasy i naprawdę fajna kobieta.
Everybody say, hey, Denasia.
Wszyscy mówią hej Dineisha. To jest Neisha przez D.
It's Nasia with a duh.
Proszę bardzo, bardzo łatwo.
There you go. Very easy. We are so glad you guys are here. We know, well, we know the reason we have jobs is because you guys are flying.
Cieszymy się, że tu jesteście. Wiemy, że mamy pracę dzięki wam, bo latacie.
We love you. We appreciate you.
Doceniamy was.
Sit back, relax, and enjoy our 4-hour and 15-minute.
Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i ciesz się naszymi 4 godzinami i 15 minutami.
Sir, we're regional.
Jesteśmy regionalni, lecimy tylko 5 mil na godzinę.
We only go 5 miles an hour. We'll get there eventually.
W końcu tam dotrzemy.
You're lucky this airplane has wings, for crying out loud.
Ma pan szczęście, że ten samolot ma skrzydła.
I'm just kidding. 46 minutes, wheels up, wheels down.
Żartuję. 46 minut.
Fast, fast, fast tonight.
Koła w górę, koła w dół.
It's a beautiful night to fly.
Szybko, szybko, szybko.
Let's just get there so the four of us can find a place to have a cocktail and a hamburger at 11:30 at night in Wichita, Kansas.
To noc do latania. Dotrzemy na miejsce, aby nasza czwórka mogła znaleźć miejsce na koktajl i hamburgera o 23:30 w Wichita, Kansas.
I can't believe I'm going to Kansas. I'm not even a Jayhawk.
Nie mogę uwierzyć, że lecę do Kansas. Nie jestem nawet Jayhawkiem.
I mean, I'm a Notre Dame fan.
Jestem fanem Notre Dame.
Come on.
Chcemy porozmawiać o prawdziwym koledżu?
You want to talk about a real college?
W porządku, porozmawiajmy o tym później.
All right, we'll talk about that later. Folks, sit back, relax, put your feet up.
Ludzie, usiądźcie, zrelaksujcie się, rozłóżcie nogi.
Welcome to our house.
Witamy w naszym domu.
If there's anything you need, let us
Jeśli czegoś potrzebujesz, daj nam znać. W związku z utratą zasłużonego pracownika ku pamięci Iana Epsteina, American Airlines zorganizowało tak zwaną Water Salute. Cały świat przeżywał historię Hamada Razy, do którego jako pierwszego podszedł dziennikarz po ogłoszeniu katastrofy i ten pokazał mu swoje ostatnie wiadomości z żoną. Teraz ten zgodził się jeszcze raz wystąpić przed kamerą, opowiadając o tych wydarzeniach.
It's just feels crazy that it happened to us, to be honest.
To po prostu szalone, że nam się to przytrafiło, szczerze mówiąc.
I mean, it's like you see these things happen in the news, you see them happen in other countries, and then I show up to the airport and my wife's not responding, and I look on Twitter and I see that it's her flight.
Chodzi mi o to, że widzisz te rzeczy w wiadomościach, widzisz, jak dzieją się w innych krajach, a potem pojawiam się na lotnisku, a moja żona nie odpowiada, patrzę na Twittera i widzę, że to jej lot. Zrobili wszystko, co w ich mocy.
Went above and beyond, and then took a giant leap over that, when it came for doing things for other people, for me, for her parents, for my parents.
Wiesz, jeśli chodzi o robienie rzeczy dla innych ludzi, dla mnie, dla jej rodziców, dla moich rodziców. Raza mówi, że poznali się na studiach w Indianie, a teraz zaledwie 2 lata po ślubie musi zaplanować jej pogrzeb.
Raza says they met in college in Indiana, and now just 2 years after their wedding, he has to plan her funeral.
I'm going to wait for a phone call, I think.
Myślę, że poczekam na telefon. Życie jest krótkie.
Life is short.
Przytul swoich bliskich, powiedz im, że ich kochasz.
Hug your loved ones, tell them you love them when they're getting on a flight, check up on them, text your family when you land.
Kiedy wsiadają do samolotu, sprawdź, co u nich. Napisz do rodziny, gdy wylądujesz. Przechodząc do wydarzeń z Filadelfii, jeśli chodzi o samą katastrofę, o możliwym scenariuszu przeciągnięcia wypowiedział się Steve Cowell, były pilot samolotów medycznych, a obecnie konsultant do spraw bezpieczeństwa w lotnictwie.
Well, first of all, a medevac airplane is really specifically designed on the interior for patients.
Po pierwsze, samolot Medevac został zaprojektowany specjalnie z myślą o pacjentach, więc jedną rzeczą, o której pomyślałem, było to, czy nastąpiło przemieszczenie ciężaru ładunku.
So one thing that I thought about was there a shift in load weight? And given the fact that everybody is strapped in certain positions, it would just be inconceivable to me that there would be a shift in load weights.
Biorąc pod uwagę fakt, że wszyscy są przypięci pasami w określonych pozycjach, byłoby to dla mnie nie do pomyślenia, aby nastąpiło przemieszczenie ciężaru ładunku.
When the airplane was coming down at such a steep angle, it could indicate some sort of loss of control.
Kiedy samolot spadł pod tak dużym kątem, mogło to wskazywać na utratę kontroli.
That Learjet specifically has what's called a stick pusher system, so that if the nose is raised too high and the lift is lost by the wing, the airplane system will go ahead and push the nose over to regain airflow through the wing to generate lift.
LearJet ma tak zwany system popychania drążka, więc jeśli nos jest podniesiony zbyt wysoko, a skrzydło traci siłę nośną, system samolotu opuści nos, aby odzyskać przepływ wiatru przez skrzydło w celu wygenerowania siły nośnej. Nie wiem, z pewnością nikt nie wie, co się stało.
I don't know, certainly no one knows at this point what happened.
Śledztwo w tej sprawie należy do NTSB.
That's up to the NTSB to work through the investigation.
W dalszej części wywiadu dodał, że śledczy będą mieli spore problemy z wyjaśnieniem przyczyn katastrofy, ponieważ tego typu samoloty w swoich czarnych skrzynkach rejestrują mniej danych niż samoloty komercyjne.
You know, we just don't know.
Po prostu nie wiemy i niestety w tym konkretnym modelu, a właściwie we wszystkich odrzutowcach biznesowych, chociaż mogą one mieć rejestrator danych lotu, nie będą miały takich możliwości, jakie mielibyśmy na przykład w samolocie pasażerskim.
And unfortunately, this particular model, and actually all business jets, although they may have a flight data recorder, they're not going to have the capability that we would have on, say, an airliner. So it's really a tough task for the NTSB to discern what had happened, but they'll be working on this for quite some time to try to find the answers to this mystery of why this plane suddenly plummeted to the ground.
Tak więc NTSB ma naprawdę trudne zadanie, aby ustalić, co się stało. Ale będą nad tym pracować przez dłuższy czas, próbując znaleźć odpowiedź na zagadkę, dlaczego ten samolot nagle spadł na ziemię.